Michał Adam Lutkowski. Idą święta. Są porządki wokoło. Mama nimi zajęta. Wszystkie dzieci się cieszą, przecież nadchodzą święta. Jest już mroźno na dworze, bo nadeszła już zima. Tylko jakoś tak smutno. Wiem, śniegu jeszcze nie ma. W kącie stoi choinka, zasmucona od rana. Choć jest piękna, zielona, też chce zostać ubrana, bo zazdrości rodzinie. Są ubrani odświętnie. I choinkę ubiorą. Będzie wyglądać pięknie. Wszyscy siedzą przy stole, bo Wigilii już pora. Dzieci jedzą i patrzą, czy nie widać gwiazdora. Ale gwiazdor nie przyjdzie, bo jest bardzo zajęty. Tylko wpadł. Pod choinką pozostawił prezenty. W całym domu radośnie i kolędy śpiewają. Każdy siedzi w zadumie, pewnie na coś czekają. Wszyscy łamią opłatek, radość, miłość nadchodzi. Wielka radość jest w sercach, bo Zbawiciel się rodzi.